Zalogowałem się przed chwilą. Spoglądam do mojej wrzutni na darowizny. I co tu widzę? Same trupy. Co wy to robicie? Proszę się nie mordować. To jest strefa dla bambików. Ale to sobie mogę zachować. Militaria Bagiet. Konkurencyjny sklep się reklamuje na mapie. Co sprzedają? Broń. A, no pięknie.
Ej, no, słyszysz mnie?
Tak, słyszę, cześć.
O, słyszę. O, dzień dobry.
Witam, witam.
Czytam grę i po mnie na pewno to widać. <laughs> Dzień dobry. Dopiero zaczynam grę, znaczy ten pistolet nie jest potrzebny, tak? I chciałbym się zameldować w motelu.
Jasne, bardzo proszę. Tutaj są w sklepie takie kartki i na nich jest kod do drzwi. Kody kosztują 2000 drewna. W sumie mogę ci dać zniżkę, jak nie masz tyle.
Mam nawet 8000.
Aha, no to po prostu kup sobie z maszyny.
Dobra, tutaj, gdzie to było chwila? O stąd ja ci chcę dać donate'a.
Nie, nie, po prostu tutaj do maszyny, tak, i bierzesz, kupujesz.
Okej, mam.
Który pokój?
To jest ta kartka, tak?
Tak, na kartce jest kod, którego używasz do...
Ta, jak ja mam ją otworzyć?
No na kartce jest napisany kod i nie pamiętam... Który pokój wybrałeś? Który pokój ci się trafił?
Chwila, zaraz powiem. Pokój 1.
No to to jest ten, tutaj. Musisz przytrzymać E i otworzyć kodem. Tylko pamiętaj, żeby sobie łóżko użyć. Musisz się przypisać do łóżka, jak tam wejdziesz. O, dzięki wielkie. No, jak już po prostu pozbierasz sobie rzeczy, to możesz...
Rewolwer?
A akurat mam, więc zatrzymaj sobie dla osobistej ochrony.
A, dobra.
<clears throat> Jak już sobie nazbierasz rzeczy, to możesz...
Znaczy ja wolę dubeltówku.
Aha. To potem się możesz gdzieś tutaj zbudować, możemy jakąś wioskę zrobić czy coś takiego. Tutaj jest w miarę przyzwoity teren.
No to ja mogę pomóc w budowie, jestem zawsze ten, materiałów mam sporo.
Gdzie tu ktoś mieszka? W którym pokoju?
Wszystkie są zajęte tutaj, w tym skrzydle.
Elo? Chcesz może żarcia trochę?
Witam, witam. Mam dużo. Nie potrzebuję.
Dobra, masz. No, okej.
No, to skrzydło tutaj po lewej jest całe zajęte, natomiast dobudowałem dopiero to po prawej i ty jesteś pierwszym mieszkańcem.
Wow, fajnie.
<clears throat> Jeszcze tam są trzy kolejne pokoje, które buduję. Natomiast no, zaraz je skończę, bo już mam materiały, więc dorobię tutaj tylko drzwi. No i ten piece łóżka, etc.
O!
3,5 tysiąca drewna. Ja cię kręcę. <clears throat> To jest normalnie złoty biznes. Spójrzcie tylko, jakie widoki możecie mieć, jeżeli tylko zamieszkacie w Karaluchu. Idą koledzy. Już idę, już idę. Gdzie moja czapka? Jest.
My! Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Mamy darowizny, proszę bardzo.
Tutaj taka deszczówka, jakby komuś chciało się jeszcze pić.
Szalejecie, chłopaki, <laughs> dzięki.
<laughs> No ogródź sobie to, bo a ty się w ogóle nie boisz, że ktoś cię tutaj zrajduje?
No jak zrajduję, to zrajduję. Chłopaki mnie tutaj tak zasypali dotacjami, że mi się nie mieści. W ogóle nie chciałem trzymać tyle rzeczy w tym <laughs> miejscu. <laughs> Myśli.
Masz kiwi.
Kolega chyba się zawiesił. A nie, jednak coś.
Ej, żyjesz?
Ladży.
Masz pod sobą koszulę.
No nie widzisz? Tutaj.
Pod nogami. <laughs> Koszulę masz pod nogami.
Boże, nie widzę.
Tutaj.
Patrz, tutaj gdzie stoję. O! Znalazł. Jeszcze tutaj masz płócienną. O! Znalazł. <laughs>
Jeszcze spodnie ci zrobię. Buty, nie wiem, czy chcesz.
Dobra, ja mogę.
Dzięki.
Gdzie jest alkohol?
O, bardzo ładne, co nie?
O, tak.
Piękne.
Ej, tu w ogóle trzeba tu uważać na takiego sąsiada, co nie? On z pistoletem biega i wszystko zabija.
Tak, bo widziałem, że ktoś jakieś trupy powkładał mi do skrzynki.
Zwykły, żeby być strażnikami w nocy.
Okej.
<laughs>
<laughs> Możecie się tutaj gdzieś zbudować, jak chcecie, nie?
Który? Powiedz mi, który domek. Mów, który domek.
Nie wiem, który on ma. On ma chyba to. Albo o to.
Otwierać.
Nie wiem.
To tutaj z motelu?
Ale nie wiem tak dokładnie, więc może nie niszczcie.
Trzeba chyba wyeksmitować jednego.
No ale nie wiem którego, więc nie będę może eksmitował.
Ja mu zaraz pokażę.
Znaczy mogłem cię od razu zajebać, nie? Ała, bolało.
O, widzę, że hełm nie jednak działa.
Taka gitara bym powiedział, takie dyn.
No, faktycznie taki dźwięk jakby z gitary ktoś...
Gdzie ten mój nóż?
Odbił się ode mnie.
Gdzie mój nóż? Gdzie? O, dobra, widzę.
Nie wiem.
Mam. O.
<laughs> Fajne dźwięki wydają te hełmy.
Całkiem podobnie do mnie wyglądasz.
No, tylko mam zbroję z drewna.
Jesteś chyba niższy.
I <laughs> jestem kobietą, czekaj, pokażę ci.
Chcesz ze znaków? Jesteś kobietą, dlatego jesteś niższy.
<laughs>
No. <laughs> Pokasowe.
Nie.
Dobra, udowodniłem, że jestem kobietą.
Nie, chyba tego nie powiedziałeś. <laughs> Jesteś taki gruby, że masz takie pokadalną. Ale pa, widać, że masz siór.
<laughs>
Te spodnie ci tak od... Wygląda, jakbyś miał siór. Sztąd. Ja?
Nie, nie ma.
Nie.
Za sobie.
No patrzyliście się już?
Ale wygolone. <laughs> Tak. Dobra, teraz moja kolej.
Biologia. Biologia w A jakbym ci tak
Nie!
Czekaj, czekaj, bo nie widzę. Gdzie? To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał. Cześć!